Jeżeli już tu jesteś, zostaw po sobie jakiś ślad. Dziękuję.
Seems we're headed the wrong direction, sir. Shouldn't we be coming back to the fight?
Plenty of fight to go around, McTavish. Glad you made it out of South America. You're meeting up with the 6th Fleet, leading the counterstrike. Prisoner 627. We believe that's who Makarov's got the mad on for, but we can't get to him.
Oil rigs, sir?
Russians are using them as SAM sites. Oil workers are human shields, so we can't just blow up the rigs wholesale. And this one is the least defended. Boys, I know I'm sending you into the meat grinder on this one.
They're defending it, so it means we want it. Especially if it gets us to 627.
USS Chicago, actual to dry dock shelter. We have a go.
DDS hangar flooded. Full pressure.
Begin deployment.
Team 1 SDV is away. Hotel 6, bearing 019.
Cześć, z tej strony TypowyGraczPo30, oto kolejny materiał z cyklu Przypomnijmy sobie o Call of Duty Modern Warfare 2 w wersji na Xboxa 360. Naszym celem jest zdobycie i zneutralizowanie całej załogi na platformie wiertniczej znajdującej się gdzieś na północnym Pacyfiku. Jest to przy granicy z Rosją od strony wschodniej.
Meters.
No jest to dosyć odległa kraina, ale jakże bogata w złoża naturalne, a właśnie przede wszystkim w ropę. Zatem zobaczymy, co się będzie działo.
Team 2 at the objective.
Naszą misję rozpoczynamy od wyjścia z łodzi podwodnej.
Хватит смолить эту дрань. Леккие посадишь.
In position, on your go.
Черт подолешь, хлопцы. Это ли? Эх, ненавижу морской воздух.
Two hostiles down in Section 1 Alpha, moving up to Section 2.
Roger that, Hotel 6.
No więc dwóch pierwszych przeciwników zostali oni po cichu zlikwidowani.
Keep it tight, people.
Zatem idę za MacTavishem. Fajny widok na wielkie bryły lodowe.
3, 2.
No, platforma wiertnicza to nie jest zbytnio fantastyczne miejsce do życia, a także do pracy.
Civilian hostages at your position. Watch your fire.
Roger that. Team 1 moving to breach.
Okej, zatem podłóżmy ładunki przy tych drzwiach.
Clear. We're clear.
Hostages secured in Section 2 Echo.
Roger that, Hotel 6. Team 2 will secure an evac. Continue your search topside.
Okay, move upstairs. Control, we're advancing to deck 2.
No więc dobrze, no robi wrażenie oczywiście to spowolnienie czasu. Chyba to jest pierwszy raz użyte w serii Call of Duty. Nie pamiętam, czy w World at War to było. Natomiast w Call of Duty 4 Modern Warfare na pewno takiego motywu nie widziałem.
Roger that.
Musimy się poruszać po cichu, operacja specjalna oczywiście. Zobaczymy, ile będziemy mieli tutaj tak naprawdę po drodze fajerwerków. No i znowu będziemy musieli podłożyć ładunek.
Hotel 6, more hostages.
Copy that. Clear. Clear.
Control, all Deck 2 hostages secured.
Enemy radio. I think we're gonna have company, sir.
Set up for Plan B. Get some C4 on those bodies. Go.
C4, place, sir.
Get to an elevated position. We'll ambush them when they discover the bodies.
No dobrze, nasi przeciwnicy zrozumieli, że coś się dzieje nie tak z załogą tej platformy. Zatem idą to sprawdzić. Jeszcze nie wiedzą o naszym istnieniu.
Stand by.
Musimy poczekać, aż kapitan MacTavish da nam znak, by móc zdetonować ładunek.
Bye.
Plan B. Do it.
No więc zaczynamy zabawę.
This is Hotel 6, our cover's blown.
Copy that. Intel still indicates hostages and possible explosives on the top deck. Your team needs to secure that location before we can send in reinforcements to handle the SAM sites. Over.
Roger that. We'll call in for exfil at LZ Bravo. CENTCOM needs us to take the top deck ASAP so they can send in the Marines. Move. Move.
No więc właśnie, tak się przejąłem tymi przeciwnikami, którzy są przede mną, że nie zauważyłem ewidentnie
Intel still indicates hostages and possible explosives on the top deck.
widniejącego znaczka,
Before we can send in reinforcements to handle.
że granat jest obok mnie.
Roger that. We'll call
No cóż, słuchajcie, na szczęście gra nie wyrzuca nas zbytnio daleko, zatem możemy tę sekwencję poprawić.
so they can send in the Marines. Move. 11 o'clock. Move.
Tym razem troszeczkę z zaskoczenia wyrzuciłem im flashbanga.
Target at your 2 o'clock. Got it.
No i wszedłem jeszcze między wybuchające beczki. Na szczęście nic się nie stało. No postaram się teraz przejść to w miarę płynnie.
Hotel 6, hostages from lower decks are being extracted by Team 2. Proceed to the top deck ASAP to secure the rest. Over.
Copy that. We're working on it. Out.
Najlepsze jest to, że za każdym razem, kiedy chcę coś powiedzieć, zaczynają się jakieś, powiedzmy, że istotne dialogi. Zestrzelmy go. Pięknie, za pierwszym razem się udało.
The clock's ticking. We need to get topside.
I to jeszcze z granatnika. Pomimo tego, że są tutaj dostępne gdzieś wyrzutnie. Na szczęście mój kompan w miarę szybko rozprawił się z tym przeciwnikiem, bo myślę, że jeszcze jeden strzał i bym leżał. Też tak się wybrałem. No ale okej. Słuchajcie, korzystając z okazji, chciałem wam serdecznie podziękować za waszą aktywność pod ostatnim filmem z serii Medal of Honor Frontline. Powiem wam, że mam troszeczkę takiego, jakby to nazwać, growego kaca po tym Medal of Honor, ponieważ jestem bardzo, ale to bardzo napalony, jeżeli to dobre słowo, jeśli chodzi o rozgrywanie Medal of Honor Rising Sun. Natomiast mam nadzieję, że on mnie nie zawiedzie. Nie wiem dlaczego, zobaczcie, są dzisiaj dostępne nowe gry, fantastyczne tytuły, które wyglądają naprawdę, no, bardzo dobrze, jakby nie patrzeć. Natomiast no, ja tu się podniecam grą z 2002 roku na PlayStation 2 i klasycznego Xboxa. Co więcej, według statystyk, które widzę na YouTubie, wam zdecydowanie bardziej podobają się takie klimaty aniżeli chociażby Modern Warfare 2, który jest teraz ogrywany. Zatem jest to dla mnie także sygnał, w którą stronę mam tak naprawdę skręcić. Gdyby się ktoś z Was zastanawiał, jakie gry jeszcze mogą być do ogrania z tamtych lat, to uwierzcie mi, że biblioteka, którą posiadam w wersjach konsolowych, jest naprawdę bogata i pewne tytuły mogą Was zaskoczyć. Chciałem serdecznie pozdrowić kolegę Radzio Kudlewski. Wpadnijcie koniecznie do niego na kanał, wesprzyjmy go dobrym słowem oraz wszelkimi pozytywnymi komentarzami, bo naprawdę facet, bo to już nie chłopak, tylko facet, robi naprawdę fajną robotę, bardzo mi się to podoba.
Stay clear of the
Zatem wpadnijcie do niego koniecznie. A nie bez powodu też wspominam o tym kanale, ponieważ Radzio Kudlewski prowadzi serię z Far Cry 3 Classic Edition, którą ogrywa na PlayStation 5. Powiem wam, że jak tak patrzę na jego gameplaye i porównuję sobie z moimi z PlayStation 4, ponieważ Far Cry 3 Classic Edition pierwotnie wyszła na PlayStation 4 oraz Xboxa One, to naprawdę wygląda to fantastycznie. I chciałem właśnie jeszcze tutaj nawiązać do pierwotnej wersji Far Cry 3, którą miałem przyjemność ogrywać na Xboxie 360. Słuchajcie, w tamto się nie dało grać na Xboxie 360. Nie wiem dlaczego. Niestety synchronizacja pionowa absolutnie tam nie działała. Grafika przycinała. Ojej, nie zauważyłem tego po prawej. Słuchajcie, no na szczęście możemy raz, dwa tą sekwencję powtórzyć. Okej, udało się. Wracając szybko do tematu Far Cry 3, także chciałem wam powiedzieć, jaki progres można zrobić na starej grze, która no w bagatela ma już 11 lat, wydaje mi się, bo to jest z 2012 roku. Więc możecie sobie to porównać z pierwotnym Far Cry'em 3, a właśnie Classic Edition na PlayStation 5 właśnie u mojego kolegi Radzio Kudlewski. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Widzimy się zaraz w kolejnej misji. Mam nadzieję, że do tego momentu dotrwaliście. No i zobaczymy, czy obiekt, którego tak Makarow nienawidzi, tak naprawdę kim on jest. Myślę, że dla fanów serii nie jest to żadna tajemnica, a będzie to naprawdę fantastyczny smaczek. No więc do zobaczenia w następnym rozdziale.
Deck. Hunter 2-3 is proceeding towards the derrick building to disarm the explosive.
Punisher actual to all strike teams. All SAM sites neutralized. Repeat, all SAM sites have been neutralized. Blue sky in effect.
Six fleets mopping up. Time to move in. Long history of this building. Not much of it pretty. It started out as a castle with an actual dungeon, built to withstand any siege. The building survived every brutal winter. The occupants, they weren't so lucky. The monastery didn't survive the purges. Over the last century, it's played host to anyone the government didn't want but couldn't kill. Place is filled with living casualties of the last war, which I swear I thought we'd won. But I suppose it's all a day at the races. You back the losing horse and this is where you end up. 627's the piece of meat Makarov wants, so let's cut him loose.
30 seconds.
No więc właśnie, obiekt 627.
1, this is Jester 1-1, 2 Harms for Stand by for SEAC, over.
Zapomniałem o tej numeracji. No jest to jedna z misji takich, można powiedzieć, flagowych, szczególnie ten tutaj wprowadzenie, początek.
3. Good kill.
I naprawdę dobrze mi się w to gra na Xboxie 360. Ostatnio zresztą gdzieś tam na grupie facebookowej, na grupie graczy Xbox właśnie mnóstwo ludzi pisze o tym, że gdzieś tam kupiło w promocyjnej cenie, gdzieś tam powraca do właśnie Xboxa 360 i ja się w sumie ludziom nie dziwię, ponieważ ta konsola miała naprawdę świetną bibliotekę w swojej kolekcji, naprawdę dawała radę i słuchajcie, no tak jak parę materiałów temu mówiłem, po 16 latach dopiero od jej wprowadzenia zamykają jej sklep internetowy, no to o czymś to musi świadczyć. Niestety PlayStation 3 na takie wsparcie liczyć od swoich twórców absolutnie nie mogło. Zatem tutaj chapeau bas i czapki z głów dla Microsoftu. Oczywiście nie mam zamiaru tutaj
Shift right.
rozmawiać na temat, która konsola jest lepsza w całej historii, czy PlayStation, czy Xbox. Jak dla mnie obie są świetne. Czy to ze względu na ekskluzywy, czy też nie.
Shepard, get those fighters to ceasefire immediately.
Jednakże
Too close.
mnie bardziej kieruje właśnie w stronę zielono-białą.
This boy. Bloody Yanks.
Pomimo tego, że posiadam PlayStation 4, z którego jestem absolutnie zadowolony i mam z nim fantastyczne wspomnienia oraz z grami, w które grałem na nim.
I powiem wam, że dzisiaj odpalając PlayStation 4 czuję się, jakbym był w innym wymiarze po tych wszystkich rozgrywkach na Xboxie 360, ale nie mam zamiaru absolutnie zrezygnować właśnie z mojego dziadka, ponieważ czuję się tutaj i bawię naprawdę świetnie. No cóż, zajmijmy się Gułagiem, zajmijmy się misją w Gułagu. Jedna z moich nieulubionych misji. Można powiedzieć, że przechodzę ją na siłę, odkąd pierwszy raz zagrałem w Call of Duty Modern Warfare 2. Tak naprawdę nie zachęca mnie od samego początku za bardzo do tego, aby rzeczywiście tutaj działać. Wykonujemy misję, która polega na odnalezieniu obiektu 627. Oczywiście grając to pierwszy raz absolutnie nie wiedziałem, o co chodzi. Natomiast później oczywiście ta misja wynagradza nam wszystko i tak naprawdę tutaj zaczyna się historia odwracać. Tak naprawdę tutaj zauważymy ten przewrót w grze. No i ta wisienka na torcie, no to tak naprawdę właśnie od tej misji się to wszystko zaczyna. Najlepsze jest to, że to już jest akt drugi, w zasadzie końcówka aktu drugiego. Zatem zobaczcie, jak bardzo będzie musiał być rozbudowany akt trzeci. A to tylko oznacza, jak bardzo twórcy starali się wykreować tutaj taką filmową historię, tak aby gracz naprawdę chętnie powracał do tego tytułu. No i wydaje mi się, że Call of Duty Modern Warfare 2 już jest absolutnym majstersztykiem. No może oprócz pierwszego Black Opsa, którego uwielbiam, który oczywiście pojawi się za jakiś czas na moim kanale.
Contact, two-story building.
Natomiast wydaje mi się, że na tamte czasy już nic lepiej po prostu nie można było zrobić, jeśli chodzi o serię Call of Duty, ponieważ Modern Warfare trójka, no już taka dobra nie była, już taka troszeczkę to była zapchaj dziura. Ale czy tak rzeczywiście jest, czy tak rzeczywiście wtedy było? Oczywiście to ocenimy sobie, ogrywając właśnie Call of Duty Modern Warfare 3, także w wersji na Xboxa 360. A teraz zajmijmy się wejściem już bezpośrednio do budynku Gułagu. Gułagi były to miejsca więzienia, miejsca zsyłek nieodpowiednich ludzi, którzy przeszkadzali ówczesnej władzy. Czy to też był car Rosji przed 1917 rokiem, czy też dla komunistów zaraz później. No i dzisiaj oczywiście, o czym się absolutnie nie mówi, natomiast gułagi
Take some time.
oraz inne więzienia, które są umieszczone daleko na Syberii, na Kamczatce, jak najbardziej do dziś działają i tam są także zsyłani niewygodni polityczni więźniowie, których teoretycznie zlikwidować właśnie, tak jak powiedział McTavish, nie można je zlikwidować, ale coś trzeba z nimi zrobić. A więc tak naprawdę zostają...
All right, I'm patched.
A więc ich los w zasadzie był wtedy przesądzony, trafiając w takie miejsce albo sami się wykańczali,
Searchlight tracking hostiles on your floor.
albo z wycieńczenia. No zobaczcie, Syberia czy też Kamczatka to są absolutnie rejony, nie są one
Working on it. This hardware is ancient.
przyjazne człowiekowi.
Tango. Got a tango in the open.
Ghost, you opened the wrong door!
Roger, stand by.
No ale taki kraj jak Rosja, czy też wcześniej Związek Radziecki mógł korzystać z tych tak zwanych w cudzysłowie dobroci natury.
10 o'clock. Cell 4D is clear. Cell's clear. Move.
Przypomina mi się jakaś scena z filmu, tylko absolutnie nie pamiętam z którego. Czy przypadkiem to nie jest któraś z części Szklanej Pułapki, ale pewien tak naprawdę nie jestem. Jeżeli znajdę jeszcze jakieś laptopy, znajdźki, to oczywiście zabiorę je ze sobą, ale jakoś specjalnie się skupiać nad tym nie będę. Tutaj jest zbrojownia i słuchajcie, chyba sobie skorzystam z tej tarczy, bo tak mi się wydaje, że ona będzie mi potrzebna.
Let's go. We're too exposed. Ghost, open the door!
Bloody hell. They've locked it from the hard line. I'll have to run a bypass.
Too late! They're already here!
Trzymając tą tarczę, tak przypomniały mi się rozgrywki internetowe. Nigdy nie lubiłem, jak ktoś biegał z tą tarczą, ale osoba, która biegała z tą tarczą właśnie, musiała być dosyć mocno obrotna, ponieważ oczywiście od przodu ciężko ją zlikwidować, natomiast od tyłu zachodząc jak najbardziej była ona łatwa do zlikwidowania.
Almost there. Routing through the auxiliary circuit.
No, dzieje się tutaj zdecydowanie.
Shield to draw the fire!
No i proszę bardzo, osiągnięcie odblokowane.
Contact. End of the hall. At the cell.
I to mi się podoba, słuchajcie, absolutnie niezamierzone. W ogóle nie czytałem na temat tych osiągnięć, więc jeżeli znacie jakieś, które mógłbym wykonać w następnej misji,
Tango down.
to oczywiście opiszcie je, proszę. No, przez tą tarczę już ledwo coś widać, natomiast jeszcze przez chwilę może się ona przydać.
In the open.
I have a target.
Cover me.
I korzystając z okazji już teraz, ponieważ za chwilę zacznie się naprawdę dziać dosyć dużo, zapraszam Was od razu za 2 dni, tudzież wtedy pojawi się odcinek z Assassin's Creed 1. Wracamy do regularnego ogrywania tej gry, więc na przemian będzie po prostu Call of Duty i Assassin's Creed,
Captain Tavish, last floor clear.
In solitary
ponieważ już wiem, co będzie po Assassin's Creedzie jedynce, mianowicie będzie to Assassin's Creed 2, żadna niespodzianka.
in that section. Roger that.
Natomiast będę ją przechodził w wersji zremasterowanej na PlayStation 4, z tego też względu, że porównałem sobie grafikę z Xboxa 360 i PlayStation 4, no i zdecydowanie bardziej mi się podoba właśnie ta z PS4. I myślę, że to będzie taka troszeczkę lepsza seria niż z Assassin's Creed 1, ponieważ ta gra nie jest aż tak bardzo powtarzalna. Przede wszystkim ma ciekawszą fabułę, ciekawsze postacie, ciekawsze cutscenki. No wszystko tam jest bardziej ciekawsze. Zresztą w moim rankingu gier z serii Assassin's Creed dwójka jakże jest na pierwszym miejscu do tej pory, słuchajcie. Witam serdecznie nowe osoby, które zasubskrybowały mój kanał. Bardzo miło, że jesteście. Mam nadzieję, że będziecie czekać na rozgrywkę z Medal of Honor Rising Sun.
Keep going. I'll keep you posted. Out.
Już wam wcześniej też to mówiłem w poprzednim materiale, że będzie to moje pierwsze starcie z tym tytułem.
Roach! Hostile spotted behind the...
I mam nadzieję, że także mi wejdzie w głowę tak samo jak właśnie Medal of Honor Frontline.
The old shower room's about 30 feet ahead of you on the left. You'll have to breach the wall to get in.
Roach, find the breaching charge in the wall. We're taking a shortcut.
O co chodzi? Nie jestem gotowy do przeprowadzenia wyłomu. Jeszcze raz. Okej.
Chemo. Hostile between the bureau and the shower.
A więc jesteśmy w jakichś zrujnowanych łaźniach, można powiedzieć.
Midnight. Contact at your 12 o'clock.
Roger, tracking target.
No ma to swój absolutny klimat. Nie pamiętam, czy... Aha, już wiem, słuchajcie, tutaj była jedna z misji specjalnych, które są dostępne dla pojedynczego gracza, tudzież nie tylko dla pojedynczego gracza, ale po kampanii, jeżeli jeszcze nie chcecie wchodzić w tryb multiplayer, możecie sobie rozegrać takie misje specjalne, gdzie nadchodzą fale przeciwników. Jedną właśnie z map jest Gułag i stąd mi się tak bardzo kojarzy.
No i przeciwnicy nam wychodzą z tarczą, więc trzeba im troszeczkę tych granatów tam nawrzucać. Dodatkowo z balkonów do nas prowadzą ogień.
McTavish, target 10 o'clock.
No słuchajcie, w Call of Duty Modern Warfare 2 absolutnie ani przez chwilę człowiek się nie nudzi.
Midnight. Hostile moving down the center of the shower room. Target duplex. Target acquired. Hostile moving down the center of the shower room. Man down.
No właśnie, a więc udało się go obejść. Chociaż już myślałem, że się odwróci w moją stronę. Tego też postaram się dźgnąć. No, spadł po chwili, ale nieważne.
Follow me! Let's go! Go, go, go!
Roach, target at 3 o'clock. McTavish, hostile moving to the center of the showers.
Got a man down.
A więc okej, jeszcze gdzieś słychać język rosyjski. Natomiast wydaje mi się, że już trzeba dalej po prostu iść i nie zwracać na nich uwagi.
Hannibal, target at 12 o'clock.
Roger, target acquired.
Ghost, we're in the old tunnel system heading south-southwest.
Okay, keep going along that tunnel.
Jeszcze niżej to więzienie, zobaczcie, jest zbudowane.
Talk to me, Ghost.
Zobaczcie, ile ono ma poziomów.
Keep going.
Coś niesamowitego.
I've detected two heat signatures. One of them should be prisoner 627.
No więc już wszyscy doskonale wiemy, kim jest więzień 627.
Drop it!
Price? This belongs to you, sir.
Who's so? Come on, we gotta get out of here! Move, move!
No i przynajmniej jeszcze znalazłem laptopa. No, w tamtych czasach, kiedy wychodziło Modern Warfare 2, myślę, że dla wielu graczy była to absolutnie niespodzianka.
Out of there now.
Bo każdy myślał, że przecież kapitan Price tak naprawdę zginął na tamtym moście. No ale jak się okazuje, przez te kilka lat był przetrzymywany właśnie w więzieniach.
Zatem będziemy już teraz mieli wszystkie misje właśnie z kapitanem Price'em dostępne. No ale teraz trzeba uciec z tego więzienia. Jest to jedna z najlepszych scen w tej grze.
Roach is down! Roach!
Ja mam nadzieję, że to jest cutscenka. Tak jest. Słuchajcie, no będziemy się powoli żegnać z tym materiałem. Mam nadzieję, że wam się podobał. Widzimy się oczywiście za 2 dni przy Assassin's Creedzie, natomiast później jak zwykle będzie Call of Duty Modern Warfare 2. Mam nadzieję, że będziecie. Trzymajcie się, miłego tygodnia wam życzę. No i do zobaczenia. Cześć.